Siem.
Siema! Ja jestem Julia i dzisiaj jest 30 września, a to fragment z Ewangelii.
A ja Lena. Gdy dopełniły się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców.
No i ogólnie chodzi o to, że Jezus pomimo tego, że wiedział, co się święci w Jerozolimie, nie uciekał, tylko miał takie: dobra, idę tam. I jakby wam to wytłumaczyć, po prostu jak macie trudny egzamin przed sobą albo jakiś sprawdzian, to zamiast udawać jakąś chorobę, czy tam po prostu nie przyjść, bo ci się nie chce i się nie nauczyłeś, to bierzesz te książki, zakuwasz, uczysz się i zdajesz ten egzamin. No i w sumie ogólnie Jezus po prostu szedł w stronę problemów i bo po prostu wiedział, że tak musi być.
A waszym ewangelicznym challenge'em na dziś to jest się nauczyć na egzamin ósmoklasisty, jakikolwiek egzamin, bo niestety to jest nasz obowiązek i tak musi być.
Tak, tak musi być.
Dokładnie.
No. I to by było na tyle. Pamiętajcie o lajkach.
Łapce w górę i subskrypcje.
Kochamy was!
Was. Mua.